Ja, ale ja nie wiem, czy ja bym teraz, ja bym się teraz bał.
Zrobili mnie szybko i tego. Lecę dalej.
Tak?
Co nagrywacie? Czy dokończy?
No nie, ciebie nagrywam teraz. Będziesz na vlogu.
Lecę, lecę się rozliczyć z budowy i tego. Może będziemy się widzieli, działali, nie?
No, <laughs> na razie, pa.
Dobrze. Pa, pa.
No, a ja bym się teraz bał.
Przestań dziecko straszyć.
Dzieci się nie boją, ma.
Pro, profesjonalne budki ma, to da radę. Poniosą ją. Dobra, na spokojnie, Niunia. Nie stresuj się, na spokojnie. <laughs> Naturtalent. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest. <laughs>
Dobra, nie nagrywaj mnie teraz, bo ja się muszę skupić.
No ale właśnie to są te twoje pierwsze kroki nagrane. To i tak ci dobrze idzie, bo ja już bym się wypieprzyła ze dwa razy.
Dobra, ale nie nagrywaj.
To hamowanie musisz chyba potrenować, nie? <laughs>
To by było ważne.
O! Jest. Dobrze, że słupek po drodze był. <laughs> Ale się nie rozpędzaj tak, Niunia. Ale długa jest droga hamowania. Długa jest dosyć ta droga hamowania.
No.
<laughs> Grzesiek cały czas sobie patrzy.
Gorzej zakręty, nie? O, już. Dobra.
Ale jesteś odważna. Ale strasznie się jestem ciekawa, powiem ci, jakby mi szło.
Chcesz to spróbować?
<laughs> Nie, boję się.
Ja się te hamulce takie sobie są, nie?
Wiesz co, może musisz nogę bardziej pod kątem podnieść. Bar- wyżej stopkę do góry dać.
No, no, ale to nie jest takie łatwe, bo ja się boję, że mnie, wiesz, wykopyrknie.
Ale wiesz co, ja zauważam, że ty się bardzo mało uginasz.
Tak?
Ty prawie jesteś na tej samej pozycji. Także chyba musisz trochę sobie uklęknąć bardziej. Spróbuj tutaj na małym kawałeczku gdzieś.
Aha.
No, widzisz?
No.
Bo to jednak ciężar.
Ale to jest, nie jest takie łatwe, to są wszystko nowe ruchy, nie?
Tak, tak, tak.
I naprawdę ja sobie tak muszę powolutku sobie, o, pyk.
Tak, i małe... O właśnie, właśnie.
<laughs> Ale fajnie to wygląda, nie?
Musisz... No, na fajne. <laughs> Ale nie wiem właśnie, czy to jest tak jak w gimnastyce, jak robisz yy, te, no. <laughs> Ja oczywiście, jak ktoś będzie za tobą jechał, to się uśmieje. <laughs> Jeszcze raz.
Dobra, czekaj.
No, teraz <laughs> nie było tak źle. A przypatrzyłaś się na YouTubie w ogóle, jak się jeździ na rolkach?
Oglądałam dwa filmiki. I patrz, jak mi idzie.
To może...
O, bo tu filmik.
Ale może trzeba zobaczyć więcej, jak się hamuje, jaka ta pozycja jest, ale jaka pozycja właściwa?
Oglądałam! Oglądałam!
Aha.
Oglądałam, jaka właściwa pozycja, ale nie jest to takie łatwe, to, to, to wiesz, zrobić.
A nie zaciskają cię te nakolanniki, bo tak trochę wygląda, jakbyś miała je mocno ściśnięte.
Ale nie naciskają mnie.
Widzisz? No właśnie, tu tak, takie wyrżnięte miałaś strasznie.
No bo nie chcę, żeby mi zlatało. Zlatywało. Okej.
O, pierwsza góreczka.
No właśnie ta ostroż.
Pięknie. No.
Patrz, jak tu ludzi nie ma, to sobie mogę tutaj tak pojeździć, nie?
No.
Poćwiczyć, a ty się możesz pośmiać. Bo tam nie pójdę, bo tam kamyczki są.
Dobrze.
Dobra.
To tu masz gładszy chodnik po tej stronie.
Aha, no ale tam się szybciej skończy, nie?
No nie, to tam on zakręca.
Aha, dobra, idziemy. Dobra.
A, czyli teraz to... Ale to mówiłaś, że one są różowe. Ja myślałam, że całe różowe. I się będziesz wstydziła jeździć, ale jest okej. A powiedz to, czyli stówkę kosztują sto euro, a normalna cena sto pięćdziesiąt, tak? Mówiłaś mnie? sto pięćdziesiąt czy dwieście?
sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu chyba one. Aha.
Pomalutku. To musisz się tak sprytnie nauczyć jeździć, że jak będziesz Kudiego trzymać na smyczy, żebyś mogła z nim jeździć.
Tak. Pan pokazywał w filmiku. Dobra, to było nieplanowane.
No.
Że ciężko e, się odepchnąć na początek, nie? Tylko tu jest trochę pod górkę. I żeby iść tak, najpierw schodzić i później się...
Zygzakami. Tak jak na nartach.
I później no, się odpycha powoli. Ła!
O.
O kurwa!
Hamuj!
Jezus Maria. Marta! Boże! <laughs> Uuu, teraz to było gorąco.
No w razie czego to spadnę, nie?
No, jedź bliżej zawsze tej lewej strony.
Ale się nie przeciwnie.
O, jaki słodki piesiu.
No bo to trzeba tak się rzucić. Jakoś.
To rzuć się tutaj na trawę. Potrenuj.
Boję się. Aha, okej. Bardziej dupcie trzeba wystawić chyba.
Kurde. Ja normalnie mi aż w brzuchu ściska. Jak ty tam jeździsz koło tego.
Idziesz z dorosłym dzieckiem na spacer, a patrz jak się stresujesz.
No. No. Wiesz, ja się tam boję, że do tego rowu wpadniesz. Tak to się wywraca i byłoby całkiem zabawnie.
Ha. Nie dam ci tego.
Dasz, dasz. Ja sobie poczekam.
<laughs> O, aha. Przeszkody.
Demolka.
To jak robimy teraz? Gdzie idziemy?
No gdzie chcesz. Tam jest potem lekko z górki, jak chcesz zaryzykować.
Nie, coś ty, to nie jeszcze nie moje klimaty na górę.
No to czek-, no to tam idziemy prosto, czy... Bo tutaj trochę nudno.
Ale tu łatwo.
A ja się z wami... <laughs> Marta mówię. A ja się z wami jeszcze dzisiaj nie przywitałam. Dzień dobry. Dzisiaj mamy sobotę. Wybrałam się z Martą na chwilę tutaj za lodziarnią do parku, żeby trochę potrenowała, ale później muszę wracać do pracy. Starczy ci miejsca? Dałaś radę, baby! Uwaga, przeszkoda się zbliża.
O kurwa.
Hamuj!
Fajnie, bo tu ludzi nie ma. Trochę można poświrować.
I co jest najtrudniejsze? Chyba to hamowanie, co?
Na, na razie skręcanie i jak Jak jadę nagle, nagle dość szybko, niekiedy jest łatwiej, bo sobie mogę więcej razy tak nóżką poś, pośmigać, a nieraz dwa razy się odepchnę i jadę już bardzo szybko i wtedy trochę już tracę kontrolę, ale to chyba jak le lekko idzie droga na przykład z górki, nawet nie zauważysz, dla gołego oka może tak niewidocznie, bo widzę, że na przykład do ciebie jak jechałam wcześniej, nie? Jak odpychałam się od ciebie, to mi szło dobrze, a jak jechałam do ciebie, to jakby nagle dużo przyspieszyło, no i wtedy tak troszeczkę tracę kontrolę.
Mhm.
I to mi, to mi właśnie, jak jest nagle jeszcze szybko jadę i muszę hamować i muszę jeszcze się skupić nad tym. O! Muszę się skupić nad tym, nie? Ale wiem, są inne możliwości hamowania, ale to chyba dla zaawansowanych trochę bardziej. No powiedzmy, że jak widać, to mi do zaawansowanego... O, teraz na przykład widzisz, tak lekko się odpycham i jadę bardzo szybko. To znaczy na mnie.
Tobie się wydaje, <laughs> że bardzo szybko.
No bo, no bo przestałam się odpychać. Nie, to może jeszcze raz tam, tak? To...
O, ciocio, to, to, to na szczęście.
Na szczęście.
Puść biedroneczkę do nieba na szczęście.
A, zesrała się. No fuj, takie żółte.
To też na, to też na szczęście.
Takie żółte. Będziesz szczypać?
Nie, no coś ty.
No mi się Biedronka zesrała, no patrz.
Ty małego gówienka boisz. <laughs>
No teraz pewnie wyhamowała. A to nie było tak szybko aż.
No nie. Coś mi się to twoje hamowanie nie bardzo widzi. Nie wiem, o co to chodzi, ale chyba to tak nie powinno wyglądać.
Nie, musisz mieć równo...
Wyciągnij mi, wyciągnij mi telefon. Już jak rakieta śmigasz. Pięknie. Pięknie. Tak z gracją hamujesz, wiesz? Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo kobieco. Co pani powie na, o pierwszej lekcji jazdy?
Że nie wiem co dalej.
No jak to, co dalej?
Bo...
No jeszcze na figury za wcześnie troszkę.
Ale to mam tak jeździć w tej we w to teraz?
Ale z łyżwami też tak jest. Pierwszy upadek jest najgorszy, a potem jak już się raz walnie na lód, to już następne nie są takie straszne, nie? Już mi się znudziło to chodzenie za Martą. Ale ty chyba musisz naoliwić ten hamulec. Uwaga.
Jak ci się podoba?
Ja jestem sprachlos. Aż brak mi słów.
Oh. Nie wiem, czy to tak, ale tak mi się udało teraz.
Tak było na filmiku?
Nie, na filmiku oni tak jadą. To było bardziej realistyczne, nie?
Tak.
Ale, ale powiem, że zabolało. Uwaga. O kurwa!
<laughs> Brawo! Ale Niusiek, ciebie już słońce dosyć przyjarało. Nogi masz już też czerwone.
Tak?
No. Smarowałaś się czymś?
A to może z niedokrwawienia.
<laughs> Niedokrwienia.
Niedokrwienia.
No, ale już widać, że jesteś czerwona.
Dobra, to już wracamy. No. Zanim ten... A bo to z tej chaszczy, nie? Czerwona na nogach jestem.
Nie, bo masz nogi, buzię, już tutaj to odkryte ciałko już też jest. Strasznie ostre to słońce, takie agresywne dzisiaj.
Dobra, to idziemy?
A idziesz w rolkach, czy chcesz się przebrać?
Tam pojadę jeszcze w rolkach i zobaczę.
Poczekaj. To, trzymaj to na chwilę. Możesz coś powiedzieć ciekawego.
Jest otwarte?
Tak.
Cześć. Jeżdżenie na rolkach w wieku trzydziestu lat. W wieku...
dwadzieścia osiem, nie trzydzieści.
Jeżdżenie na rolkach w wieku trzydziestu lat jest możliwe. Możesz i ty. Uda ci się. Dziękuję, że moje buciki tak nosisz.
Masz nadzieję, masz, y, y, myślisz, że w wieku y, pięćdziesięciu lat też? <laughs>
Myślę, że, że tak, ale się boisz teraz ubrać buty. Byś sobie ubrała, byś sobie pojeździła. Nie wiadomo, czy ja je następnym razem będę miała. Upsi. Ale musisz wiedzieć, że możesz się przewrócić.
No to dlatego właśnie boję się ich ubrać.
No jest to, nie powiem, no wymaga to trochę kontuzji, znaczy kondycji, bo no jest ciepło, ale chyba ogólnie jak jest trzydzieści stopni, to jest ciepło, więc
Wiesz, jakbyś mi powiedziała, że przyjedziesz o szóstej rano do mnie, to może bym się skusiła nawet i kupiła sobie rolki. Ale to by się nie będzie chciało wsiadać w samochód, żeby tutaj być o szóstej rano, jak ludzi nie ma.
nie, mogę.
Już myślałam, że odmówisz.
<laughs>
<laughs>
Mogę być.
Mówisz stówka? A były moje rozmiary też?
No trzydzieści siedem.
Ty masz rozmiar większy, tak? No bo właśnie pan powiedział w sklepie sportowym, żeby kupować rozmiar większy. I Marta sobie kupiła właśnie trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem.
To mówisz, były dla mnie też, tak? Bo on sprawdzał rozmiarówkę, tak?
No.
Czy ma na magazynie? A gdzie kupowałaś?
Chyba ta na Mariahilferstrasse, ale tam nie tej, tej, gdzie są wszystkie sklepy, tylko tam po drugiej stronie gdzieś piętnasty Bezirk w Sports Direct. Okej. Okay. Jak na razie w porównaniu do tamtych, co kupiłam jako pierwsze, to yy, nie ciśnie mnie tutaj, w środku. Tu w środku.
Nie ciśnie czy ciśnie? Nie.
Nie, nie. Mały palec jedynie, ale one może się muszą trochę roztegować. Z prawej nogi leciutko, ale to nie masz gwarancji. Ale w tamte były stary model.
No się musi dopasować.
Tamte były stary model, no to one cisnęły po środku tak jak takie stare łyżwy, te takie właśnie
Skórkowe te stare. No bo Marta najpierw kupiła sobie używane rolki, bo chciała zobaczyć, czy jej się w ogóle ten sport spodoba. Uży...
używane, ale, ale mało używane.
Mało używane, ale później w efekcie końcowym się okazało, że one były mało używane, ale one miały bardzo wiele lat.
Yy, specjalnie patrzyłam.
I ubrała je i zaraz pierwszego dnia, to znaczy było chyba przedwczoraj, no bo Marta tylko parę minut na, pojeździła na tych rolkach i się jej rozwaliły kółka. No ale pani była taka fajna, że jej oddała akurat pieniądze. No i Marta wtedy poszła, pojechała do sportowego sklepu i kupiła sobie takie właśnie, to są takie średniej klasy rolki.
No.
Nie są z, naj, z tej najdroższej półki i nie są takie najtańsze, także dla takich początkujących ona się porada, znaczy ona się poradziła tam w sklepie, no i pan powiedział, że to są w porządku. A nie wiesz, nie, ile kosztują takie nakolanniki, na łokietnik, bo to też będzie jeszcze ekstra.
No, tak na Amazonie widziałam tak o dwadzieścia euro.
Coś ty, cały komplet?
No, ale nie wiem, jakie są dobre, a ja nie wiem, jakie to są, bo to ja miałam w pakiecie z tymi rolkami, ale sobie musiałam nowe kupić, bo mi tutaj materiał schodzi.
Ale to może... No.
I znaczy na początek sobie może jeszcze je zostawię, ale on mi się kruszy.
Aha, no to tak jak i te rolki. Tą stówkę to mogę wydać, jakby było więcej, to mi by było szkoda. Jeśli idziemy jeszcze do parku, czy już wracasz?
A chcesz iść do parku jeszcze?
No jak chcesz. Możemy się chwilę przejść, usiąść na, chcesz na ławeczce, a jak nie, no to wracamy.
No, ale to albo zostawimy rolki i wracamy, bo pić mi się chce.
No to dobra, to chodź, idziemy do, powiedziemy coś do picia i na chwilę pójdziemy.
No.
Coś zaczyna się tam ciemnić na horyzoncie.
Tak, będzie, będzie burza chyba.
Będzie burza. Mhm.
No nie powiem, fajnie to wygląda. Ciekawy sport. Czy mi się spodoba? Chociaż na łyżwach za dziecka bardzo lubiłam jeździć. Już teraz kilka lat w ogóle nie jeździłam. No mam, nie powiem, mam słabe nogi w tej chwili i kondycji już nie mam. No i tych parę, e, e, parę nadprogramowych kilogramów też jest, więc nie wiem, czy będzie mi się dobrze jeździło, ale spróbuję. No może akurat mi się spodoba. <laughs> Pozdrawiamy Was, pa!
Pa.